Cześć, siemanko i czołem. Tutaj LisiGracz i przed nami Unreal Tournament 3. Następny odcinek. Pokonaliśmy za trzecim razem Żelazną Gwardię. Było ciężko, ponieważ te boty są takie trochę niemyślące i jak jest czwórka botów na jednego bota, to one miały sobie darmowe kille. Można to za łatwo wychwycić w tym materiale. Ale co dzisiaj? Dzisiaj przechodzimy dalej na mapę. Mapę. Niech to tylko sobie podejrzę. Capture the Flag, Dolina rzeki Aluvion. Capture the Flag też jest takie trochę męczące, jeśli chodzi o boty. Ale no cóż, zapraszam do oglądania. No i przed nami już gra.
The Axon are quiet. No attempts to recapture the Alluvion corridor.
Zobaczymy, co tam się chowa przed nami. Czy będzie to dłużej, czy krócej, czy szybciej.
Four recon teams went into Oxida Nova.
O Jezus, to jest ta mapa?
Play. You are on red.
O nie, to jest ta mapa, pamiętam, z tymi autami. Dobra, lecimy. Tym Goliatem, który ma kurde aima top. A auto robi hop!
Enemy Scorpion.
Jest tam coś tam wyjechać, czy już nie?
Midfield low. Man down!
No, przejdziemy do Goliata, trochę oczyścimy tu mapę.
Hijacked. In the red base.
O, z karami się bije. Z karlami? Bo śmiesznie skaczą. I to są te drugie stworki w takim razie, alternatywne. No bo trochę tu pokryjemy.
Heading for the shield belt.
To nie idzie do mnie czasem.
Red flag taken. Red flag returned.
I'm gonna get your ass. I've got our flag.
Okej, czy ktoś jeszcze? Więc jak sobie słabo radzą. Jak to trochę postaram się zredukować ich liczbę.
That's gotta hurt. Rookie mistake.
Żeby nie przeszkadzali naszym. Może tą stronę trzeba pokampić, pofarmić. A nie, to boty dalej są głupie.
Blue flag taken.
I have the flag. I'm being overrun.
Blue flag returned.
Line 'em up. Knock 'em down.
No. Ja nie tak. Uff. <laughs>
Enemy Scorpion, midfield low.
Ale zrobimy sobie HP.
Enemy Hellbender.
A Skorpion robi.
Midfield low. Heading for the shield belt.
Wyrzuciłem mnie z auta. Niemiło tak, niemiło tak. O, szybko. Skorpion, skorpion. Wozimy się skorpionem.
Enemy Scorpion, midfield low.
Jest i skorpion, chodź. Idziemy na przygodę, przygoda. Hop. Aha. <laughs> Co to? No co, Bishop? Zaskoczony. O, jedzie ze mną. No kurde.
Heading for the shield belt.
Czy ja przestanę się autodestruktywizować? <laughs>
Enemy Hellbender. Midfield low.
Hop. Udało się przeskoczyć w końcu. <laughs> Albo nie, jak oni są tutaj, to ja sobie wykorzystam tą okazję.
Enemy Hellbender. Midfield low.
Szybko, szybko, szybko. Da. Albo umieram.
Made in his image, destroyed in his name.
Potrzebowałbym dwóch odważnych wojowników, żeby tak weszli, zrobili co trzeba.
Heading for the shield belt. Midfield low.
O nie.
Swear I had that.
<laughs>
Enemy Scorpion. Midfield low.
Dobra, idziemy szybko, szybko, szybko. Szybko, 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 szybko.
O, to wśród wrogów.
Midfield low.
Dobra, czy jestem w stanie im headshot jakiś wklepać?
Under heavy attack.
No, dochodzą do środka, się ścierają, nic się nie dzieje.
Heading for the Redeemer.
Enemy Scorpion near the red base.
Blue flag taken.
Out of my way!
Szybko, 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 szybko. Ninja, ninja in pyjamas. No hoka zrobiłem. <laughs> Ta się oczywiście zdetonowała, nie? Szybko, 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 szybko. Żeby zniknąć za rogiem. Elegancko, dobra, mamy to.
Enemy Scorpion, midfield low.
Mamy to. A to już nic się nie powinno odwalić. No może magicznie się do bazy przeteleportują tutaj i mi staną. Jest, dobra.
Red team takes the lead.
Heading for the Redeemer.
Zwycięstwo jest zapewnione.
In the red base.
No widzicie? Tak się to robi. Tak to się robi. Co on sam siebie zabił? <laughs> Wywalił mi tego <laughs> bawiciela, wyciągnął na mnie pojedynczą jednostkę, ani w opancerzeniu, ani w niczym. Nie. Ty nigdzie nie jedziesz. Bo Goliata nie zniszczył, zakładam. Hop.
Enemy Goliath, midfield low.
Kurde. A ten Goliat będzie stać. Ile mamy czasu? 12? 12 minut. Najważniejsze, że wbiłem punkta. No to jest do punktów ile? 3. No i to będzie ciężko, no bo kurde, to boty, no to takie jak
Well, that just sucked!
Po ciszku, po ciszku. Uf, a uf. Nie, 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 nie. Nie.
Red flag taken.
No, jeszcze nie Skorpion.
Enemy Goliath, midfield low.
Okej. Aha.
Enemy flag carrier going low.
Red flag returned.
I'll remember that. I've got our flag.
Mają tamtego właśnie.
Fall on the battlefield is to
Mają tam rozstawionego, kurde mać Goliata. To będzie ciężkie do przejechania. Na pewno. Mamy.
Enemy Goliath.
Wymiana uprzejmości.
Midfield low.
Blue flag taken.
Enemy Goliath. Midfield low.
Próbujemy ściątka. I uciekamy. Szybko, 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 szybko. Ten Goliat dalej jest? Jest. Szybko, szybko.
Line them up.
Leżeć. Czy jestem zbawicielem znowu do mnie?
Knock them down. Enemy Scorpion. Midfield low.
Szybko, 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 szybko. Za róg, za róg, za róg, spierdala. Udało się. <laughs> Misja udana. Uff. Kolejna flaga. Robi się coraz tym lepszy.
Red team increases their lead.
A, schowałem się chociaż. Już nie.
Enemy Goliath.
<laughs> Tutaj się już nie udało.
Midfield low.
Niestety nie. Dobra, co tu się wyprawia? Cześć, Otelo. Pilnujesz ładne flagi? Elegancko. Dobre to zadanko wykonujesz. Spróbujmy dalej się prześliznąć. Pamiętam, kurde, dzieciaka, jakie to był ten, jakie to było uczucie takie, że te gówniaki gonią.
Enemy Scorpion. Near the red base.
Masz tą flagę i czujesz agro wszystkich na siebie. <laughs>
Enemy Scorpion. Midfield low. Medic!
Opsia! Leć, Adam, leć. Dobra, udało się przejechać. Teraz będziemy atakować po raz trzeci flagę. Mógłbym mieć lepsze bronie w sumie na tym atak. No, to już tu jest stoi.
Heading for the shield belt.
Dobra, pójdźmy po snajperkę. Ostatnio go wyklikałem ze snajperki. A co to? Mina EMP? A co ona robi?
Enemy Goliath. Midfield low.
Szybko, szybko. Jeszcze jeden.
Blue flag taken. Blue flag returned.
Mieli o moim chytrym planie. Przejrzeli mnie na wylot. <laughs> Niedobrze, niedobrze.
Enemy Goliath destroyed. Enemy Scorpion. Near the blue base.
Mhm. <laughs> Przelecę?
Heading for the shield belt.
No ja pierdzielę. Ile tego czasu jeszcze? 8 minut. Dobra, damy radę. To 8 minut ogarnąć, żeby szybciej było. Jest to wykonalne.
Near the red base.
O nie. To się wychylił. Dobra, dobra.
Enemy Goliath.
Daj spokój. Nie będziemy się przejmować później.
Midfield low.
Na razie musimy wejść tam do strefy. Tam będzie dwóch obrońców teraz?
My way. A brief moment of silence.
Blue flag taken. Blue flag dropped.
Ajajaj. Nagle się tutaj ich namnożyło.
Blue flag returned.
Nikt z moich, oczywiście nikogo nie było z botów moich w okolicy. Czekaj, ja jestem w stanie snajperki pościągać troszkę na pewno. Oczyścić trochę sobie. O. Tak ty, ale są...
Blue flag taken.
I have the flag.
Dwójka w Goliacie jest, to essa. Od razu mnie złapał.
Got your back.
Gdzie to są boty?
Blue flag dropped.
On wiedział, że tamtędy idę. No.
Not one of my better moments.
O, wzięli.
Blue flag taken.
I've got the flag.
Blue flag dropped.
Ty, mamy boty, jakiś przebłysk mają.
I need backup.
Blue flag returned.
No i chuj. <laughs> Goliat dalej, dalej pilnuje. Dobra. To są jakieś alternatywne drogi do pójścia. Szczerze? Dobra. To od spowalniania min. No.
Enemy Scorpion.
To co za gówno gra? To jest Unreal Tournament trójeczka.
Midfield low.
Nie gówno. Arenóweczka. Ona miała w 2008 chyba roku premierę i mega, mega się działa. Mega fajnie się klikało w tą gierkę. I teraz przechodzę fabułkę na YouTube.
Enemy Scorpion. Near the red base.
A, zdążyłem się schować, dobra, bezpiecznie. Na tą chwilę.
Enemy Scorpion. Midfield low.
Hop. Dobra, spróbujemy ukraść mu. Tam będzie jeden ziutek powinien pilnować, który będzie na środku stał. Oj.
5 minutes remain. Blue flag taken.
And stay down.
Blue flag dropped.
Enemy Goliath.
To skąd?
Midfield low.
Blue flag taken.
Szybko, szybko, szybko. Czołg.
Enemy Scorpion. Midfield low. Line 'em up. Knock 'em down. Covering you.
No i dobrze. Chyba się uda. O! <laughs> Chyba się uda. Chyba po raz pierwszy wygram normalnie, bez limitu czasowego. Oho! Yeah.
Flawless victory.
You've got to be kidding me.
<laughs> Po raz pierwszy zrobione jest to bez... Zmieszczone w limicie czasowym. Ile mi zostało do końca? 3 minuty akurat.
Now that got some attention.
Się udało.
I love watching you piss them off.
No, no, tak było. Dobra. A to byłem ja, LisiGracz. I mieliście przyjemność pooglądać Unreal Tournamenta trójeczkę. Pamiętajcie, łapeczka w górę, komentarz i subskrypcja mile widziane na tym kanale. Do następnego odcinka. Cześć i czołem.